Niedawno słyszeliście Państwo w różnych naszych wypowiedziach, że te wakacje szykują się bardzo intensywnie, jeżeli chodzi o duże wydarzenia sportowe, balonowe, mistrzostwa szybowcowe. Przed nami też taka, można powiedzieć, trochę sportowa impreza, piknik szybowcowy w tym zakresie, ale niedawno mówiłem w mediach, w telewizji Leszno, że jeszcze szykuje się jedno bardzo duże wydarzenie, symboliczne i historyczne wydarzenie, wydarzenie, którego organizatorem będzie Klub Polonia.
Na co dzień spotykamy się bardziej, spotykacie mnie Państwo jako posła ziemi leszczyńskiej, natomiast dziś pozwólcie, że wypowiem się także jako pełnomocnik rządu do spraw Polonii i Polaków za granicą. Postanowiliśmy, jeśli chodzi o działania rządu polskiego dla Polaków za granicą, aby zorganizować piłkarskie Mistrzostwa Europy w okresie, kiedy te mistrzostwa będą się odbywać na naszym kontynencie. Chcemy zorganizować polonijne piłkarskie Mistrzostwa Europy, skupiające najlepsze kluby polonijne na naszym kontynencie, seniorskie.
Seniorskie.
I uwaga, drodzy Państwo, pierwsze tego typu mistrzostwa w historii odbędą się w Lesznie na stadionie, na obiektach Polonii Leszno, jednego z najstarszych klubów. Jest to pewien hołd państwa polskiego dla klubu Polonia Leszno, klubu niezwykle zasłużonego w czasach zaborów, walki o niepodległość. Polonia Leszno była w najlepszym tego słowa znaczeniu narzędziem kultywowania polskości w trudnych czasach, kiedy państwowość na początku nie istniała. Tak samo działają nasi rodacy za granicą. Wokół klubów polonijnych buduje się polskość, buduje się polską tożsamość i chcemy, żeby te kluby miały możliwość spotkania się, integracji, odbycia też turnieju. Już teraz mogę również Państwu powiedzieć, że patronat nad wydarzeniem objęła telewizja TVP Polonia, telewizja nadająca satelitarnie na wszystkich kontynentach świata i będą na jej antenie bardzo szerokie relacje z tego turnieju.
Dla nas i dla klubu Polonia 1912 Leszno to wielkie wydarzenie i wielka przyjemność, że możemy być głównym organizatorem tego wydarzenia. Mistrzostwa odbędą się od 7 do 11 lipca. Mamy już potwierdzony udział kilku drużyn. Przede wszystkim będą to drużyny z Wiednia, z Berlina oraz z Tilburga.
Planowane jest również tutaj przybycie drużyny ze Stavanger oraz z Brukseli. Niestety tutaj COVID troszeczkę nam komplikuje sytuację, jeżeli chodzi o drużynę z Lwowa czy też drużynę z Wielkiej Brytanii. Natomiast tutaj rozmowy ciągle trwają i czekamy na decyzję tych klubów w najbliższym czasie. Spodziewamy się około 6 do 8 drużyn. Jako taką polską drużynę będzie reprezentowała właśnie Polonia Leszno.
Okej.
Mecze fazy grupowej jakby planowane są, że odbędą się w Zaborowie, natomiast finały mistrzostw odbędą się na stadionie piłkarsko-lekkoatletycznym w Lesznie.
Okej. Dofinansowanie z tego co wiem macie po prostu. Pan minister, ten hołd państwa polskiego w wysokości
Tak jest, tutaj otrzymaliśmy dofinansowanie na organizację tego turnieju, także tylko dzięki tej pomocy możemy tą imprezę sfinansować. Oczywiście tutaj również liczymy na sponsorów, którzy mamy nadzieję, że wspomogą organizację całego wydarzenia.
i to jest dofinansowanie właśnie z biura pana ministra, tak?
Tak, tutaj dokładnie z Departamentu do Spraw Polonii i Polaków za granicą. Tutaj wsparcie w wysokości ponad 260 tysięcy złotych.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan menadżer, cały czas szukamy sponsorów. Panie ministrze, dziękujemy, bo to jest naprawdę ogromne wsparcie, ale też dużo drużyn ma przyjechać tutaj z panem Przemysławem. Jak rozmawialiśmy, to cały czas gdzieś tam patrzyliśmy, że to są naprawdę renomowane drużyny, nazwy, przynajmniej tak jak tutaj mówiliśmy o tej Pogoni Lwów. Mamy deklarację, wiemy, że władze chcą przyjechać, tylko jeżeli nie będzie problemów tutaj takich właśnie związanych z COVID-em. Szukamy sponsorów i między innymi jeden ze sponsorów zapowiedział, że ufunduje też nagrodę.
Raczej nie jestem znany z tego, że jestem wielkim entuzjastą piłki nożnej, raczej żużel zawsze był moim ulubionym sportem, ale jestem wielkim miłośnikiem Polonii, ambasadorów, którzy reprezentują mój kraj, nasz kraj na całym świecie, dlatego postanowiłem jako wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Leszna ufundować puchar dla najlepszego króla strzelca i nagrodę niespodziankę.
Ja jeszcze, drodzy Państwo, dodam, jeśli chodzi o wysokość dotacji Kancelarii Premiera, ponad ćwierć miliona złotych to jest duża kwota, ale drodzy Państwo, pamiętajmy, że dla części z tych zawodników, z tych liderów środowiska polskiego, to będzie pierwszy przyjazd do Polski i po prostu Leszno jest wybrane także, obok wspaniałej historii klubu Polonia Leszno, jako piękny przykład Polski. Ci młodzi ludzie między zawodami będą mieli okazję zobaczyć miasto króla Stanisława Leszczyńskiego, będą mieli okazję zobaczyć Rydzynę, Świętą Górę, inne miejsca w naszych okolicach. To będzie po prostu wizytówka Polski i to będzie też ten walor patriotyczny i wychowawczy i w związku z tym nie może być po prostu no tutaj Byle jak to zrobione, musi być to zrobione naprawdę dobrze. A to, że hotelarze, gastronomia z Leszna, z okolic po tych trudnych covidowych czasach jeszcze dodatkowo będzie miała klientów, to tylko lokalny biznes na tym zyska. Ostatnia uwaga. Moje pierwsze euro w życiu, jakie pamiętam, to było euro w Szwecji w 1992 roku. Tu widzę, pan redaktor się uśmiecha, bo widzę, też pamięta. Zwycięstwo niespodziewane Duńczyków 2-0 z Niemcami w finale. Ale mówię o tym dlatego, że wtedy też było 8 drużyn. I właśnie pamiętajmy, że Euro czy 92, czy 88 to było jeszcze naprawdę już w dobrej formie czasów UEFA. To były właśnie ośmiodrużynowe, bardzo ciekawe, udane turnieje. My jakby nawiązujemy do tamtych czasów. Kto wie, co będzie w przyszłości. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, to ja tylko pozwolę sobie zakończyć, że tak jak pan minister powiedział, my bardzo też się cieszymy, bo tutaj te pieniądze, które zostały przekazane przez ministerstwo, one zostaną <laughs> właśnie wykorzystane na zapłatę za hotele, na zapłatę za obiekty, czyli one tak naprawdę, wszystkie te pieniądze zostaną na pewno w Lesznie. I ja, panie ministrze, tylko pozwolę sobie powiedzieć, że jakbyście w przyszłym roku tutaj Polonia chciała organizować Mistrzostwa Świata, to jesteśmy też jak najbardziej otwarci.
Świata, no właśnie. No to fajnie.